Siema, siema, to Seicento. Dalej. Hamulce już z tyłu zrobione, więc pozakładałem sobie już linki. No niestety nic nie widać. Chwila, latarka jest, nie ma. A, musi być. O, jest latarka. O, pozakładałem sobie lineczki, bo jakby się ktoś zastanawiał, gdzie w Seicento jest regulacja ręcznego. Tu. Tak, to jest nad tłumnikiem. W super miejscu. Co nie? W połowie samochodu. <laughs> Cóż, dostał nowe, w sumie tak, to przewód tutaj jest nowy. Hamulce są nowe, cylinderki są nowe. No dzisiaj zmieniłem cały komplet szczęk, nawet widać, o, jak się nypelki świecą z obu stron, na pewno. O, tu jest drugi, co się świecący. Dobra, naciągamy ręczny, dotąd aż będzie działał. Kurde, już zdążyło to gówno zardzewieć. Ale nypel dane, od powierzchni dalej się świeci. Dobra, i to będzie cały do wymiany. Tylko w przyszłości. Dziwi mnie to, że te sprężyny są dobre. Chyba pękły. <laughs> Bo w tym samochodzie nie było nic zmieniane, chyba że się rozpadło. Jestem właścicielem jego od niedawna. Dobra, kończę. Naciągam ten ręczny i muszę wyjeżdżać, bo już jest dwudziesta pierwsza? Coś takiego. Dobra, hej.